Cześć! Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem KLOCKOPEDIA, a dzisiaj mamy Wielkanoc, dlatego postanowiłem, że zaprezentuję wam mojego malutkiego mocka, a mocek ten przedstawia śniadanie wielkanocne. Na właśnie na starym kanale kiedyś publikowałem takiego moca wielkanocnego, poszukiwanie jajek, czy jakoś tak się to nazywało, to teraz postanowiłem, że nie zbuduję niczego właśnie z tym związanego, tylko zbudujemy sobie takie oto śniadanie wielkanocne. Zapraszam. Pokażę wam teraz tego moca z każdej ze stron. Tak się on prezentuje. Nie ukrywam, że jego powinno się oglądać raczej tylko z tej pierwszej strony, bo inne są tylko puste ściany, gdzieniegdzie jakieś szare fragmenty, które no niestety, ale musiały być, ponieważ w niebieskim kolorze nie miałem takich klocków, jakich trzeba było tam użyć. Czyli na przykład tutaj jakiegoś klocka z jumperem, no to nie miałem w tym kolorze, musiałem użyć właśnie tego, ale wygląda to całkiem nieźle, przynajmniej od przodu, że na przykład taka płyta tutaj jakaś wisi, czy tutaj ta szafka tak podwieszona też chyba nie wygląda najgorzej. Teraz przyjrzymy się temu stołu z jedzeniem. Obawiam się, że zaraz z tego stołu może mi wszystko zlecieć, bo niektóre te rzeczy na talerzach szczególnie nie są do niczego przymocowane. Pokażę wam to tak. Na każdym z tych dwóch talerzy mamy tutaj, pewnie to jest kawałek rzeżuchy, no kto wie, dość duży w sumie. Na dole jest jakiś precel, a na samym górze jest jajko. No bo wiadomo, symbol Wielkanocy, tak samo tutaj jest pisanka. Ona akurat pewnie, no, pochodzi z tego oczywiście zestawu, który recenzowałem dla was w, przy okazji właśnie omówienia wielkanocnych minifigów. Zapraszam właśnie na ten odcinek po obejrzeniu tego, jeżeli ktoś jeszcze go nie widział. Z tej strony tak to wygląda, widzicie, że tam też właśnie jest to jajko. Tutaj jeszcze jest jakaś, jakaś tarta, jakaś butelka, jakieś ciasteczka. Naprawdę prezentuje się to bardzo dobrze. Przy samym stole widać, że zasiada jakiś chłopak. Tutaj jest jego mama i jakaś jego pewnie babcia. No, oby nie wychodzili z domu, bo wiadomo, trzeba zostawać w domu. Teraz pamiętajcie o tym właśnie w trakcie tym okresie świątecznym. Teraz może przyjrzymy się tym właśnie tutaj, co się dzieje z tyłu, temu całemu aneksowi kuchennemu. Tutaj zobaczcie, ja wam właśnie zaraz wyjmę te wszystkie szufladki i szafeczki otworzę, żeby mógł wam pokazać, co tam jest w środku, ale najpierw zajmijmy się tutaj tym, co się dzieje na blatach. Wiadomo, że tego, tej części nie widzicie, oj, dopiero teraz właśnie możecie ją dostrzec, bo teraz tutaj jest w środku ciemno przez właśnie te ściany, które są z każdej ze stron. Tutaj mamy, zobaczcie, taki jakiś puszkę z jakimś napojem, jest jakiś kawałeczek arbuza, tutaj jakaś zupa się pewnie gotuje na gazie w takim garnku, tutaj jak jakiś palnik, kawałek jakiegoś ciasta, może szarlotka, no kto wie. Tutaj jest jakiś sok pomarańczowy, już widać, że otwarty, no i jakieś dwie inne butelki. Tutaj jeszcze jakaś taka babeczka właśnie z Lego, jakaś taka mafinka, no kto wie. Tutaj właśnie na tej szafeczce są jeszcze szklanki, tutaj też fajny ten element, tak są na stole, trochę ich tutaj jest. No i wydaje mi się, że całkiem spoko to wyszło. Teraz otworzę te szafki, szuflady i pokażę wam, co jest w środku.
W pierwszej szufladzie mamy taki tasak i łyżkę, w drugiej pewnie jakaś czekolada by się znalazła. Tutaj pokażę Wam jeszcze właśnie szafeczki od środka. Trzeba było wypiąć właśnie krzesełko babci, żeby tam się dostać. Mamy jakieś tutaj czerwone kubki, tutaj są wisienki i co tam jeszcze jest w tej właśnie szafce z wiśniami. Coś tam wydaje mi się, że jeszcze innego było. No, o właśnie, o to mi chodziło. Jest jakaś taka trzepaczka. Zaraz się inne rzeczy pozbiera, które tam wypadły. Mamy tutaj jeszcze, no właśnie ostrość się już popsuła nam. Mamy jeszcze tutaj mleko. O, taki ładny kartonik z mlekiem. Tutaj wam to jeszcze, o, pokażę. I tutaj jeszcze w piekarniku mamy jakieś ciasteczka, które dopiero się pieką. No, chyba, chyba spoko. Także pozbieram to i zrobię jeszcze taki ładny kadr na całego moca. Także jeszcze ładny kadr tutaj na właśnie cały ten moc. Tutaj mamy jeszcze jakiś dywan, podłoga została wykonana z takich tili. To są właśnie dark red bodajże kolor i są to tile dwa na dwa. Fajna technika w sumie, jeżeli taka gładka podłoga tutaj jest na mocach, to bardzo fajnie to wygląda, jest tak wszystko wygładzone. No i jestem zadowolony, chociaż tego moca budowałem naprawdę szybko. Jakaś godzinka, może dwie. I tak trochę długo, ale jednak jest ok. Także ja jeszcze złożę Wam oczywiście życzenia wielkanocne, no bo wiadomo, że dzisiaj właśnie to święto jest. Także słuchajcie, no smacznego jajka, mokrego dyngusa. Oczywiście też zdrowia, to są bardzo ważne życzenia w tym roku, no bo wiadomo, co się aktualnie dzieje. Także też mam nadzieję, że nie wychodzicie z domu, żeby nie narażać siebie oraz innych. Także słuchajcie, no naprawdę mam nadzieję, że przestrzegacie tych zasad. No też jeszcze oczywiście wesołych świąt Wielkiej Nocy. Także to pewnie będzie tyle z tych życzeń. No, mam nadzieję, że te święta będą dobre też i u Was, chociaż będą pewnie inne od wszystkich, które już były i pewnie będą, chociaż tego jeszcze nie wiemy. To będzie już na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, co myślicie też o tym mocu. Trzymajcie się i cześć!